Hej, hej internecie. Czas na kolejną przygodę ze zdrapkami. Tym razem zdrapki po trzy złote. Nazywają się Owocowa Eksplozja. Yy, jakie mamy tu wygrane? No, trzydzieści tysięcy maksymalnie. Oczywiście ja jak zwykle wygram trzy złote. O ile wygram. No i o co tu chodzi? Odkryj twoje symbole, czyli to. I każdy z czternastu symboli zdrap we wszystkich poziomych grach od jeden do dziesięciu z przypisaną wygraną do każdej gry. Czyli musimy zdrapać te symbole, które tu znajdziemy. A tu później będzie wygrana. Skompletowanie wszystkich siedmiu symboli w danej grze oznacza wygraną przypisaną do tej gry. Wygrane sumują się, rewelacja. Czyli musimy znaleźć siedem, siedem symboli zdrapać, to wtedy będzie wygrana. No to lecimy. Zaczynamy oczywiście od twoich symboli, czyli moich. No i co my tu mamy? Kiwi. Kiwi, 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 kiwi. Jest kiwi. I jest kiwi. I jest kiwi. I jest kiwi. Pasta kiwi, but ożywi. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kiwi. Winogrono. No i jest winogrono. No tu już mamy trzy w jednej linii. Winogrono, winogrono. I to by było na tyle, jeśli chodzi o winogrona. No, słabo dostała winogron. Arbuz. Jest arbuz. Jest arbuz i jest arbuz. No, to też tylko trzy arbuzy. Co my tu mamy dalej? Banan, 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 banan. A, bananów jest trochę. I drugi, i trzeci, i czwarty, i piąty, i szósty. No, kumulacja bananów była. Cytryna jest. No i cytryna daje nam już cztery w linii. Cytrynka jest. Kokos. Są kokosy. Pomarańcza. Proszę bardzo. I tu też.
I co my tu mamy dalej? A, tu mam jeszcze kokosa. Proszę, przegapiłem. Tak, truskaweczka. Co jest? A, jest jeszcze jedna. Myślałem, że na jednej się skończy. Polska słynie z truskawek, a to tylko dwie. Awokado. Proszę, proszę. I proszę. Koniec awokado. Brzoskwinia. No jest. I jest druga. No proszę. Pełen asortyment. Niektórych więcej, niektórych mniej owoców, ale wszystkie są. Figa jest. I figa jest. I figa jest. I figa z makiem będzie, coś czuję na tym kuponie. Wiśnie. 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 Gruszeczka. Gruszeczka. Jabłuszko. I cyk, i cyk. No i co? I nic. Ananaska brakuje. I tu brakuje. No nic. Trochę trwa to zdrapywanie. W związku z tym, żeby was nie zanudzić, to po tym kuponie przyspieszymy trochę film, żeby was nie zanudzić i żeby nikt nie usnął podczas oglądania. Pod koniec wrócimy znowu do normalnego tempa filmu i ostatnie kupony zobaczymy sobie w normalnym tempie. Ten jeszcze polecimy normalnie. Pomarańcza. Mm. Brzoskwinia. I brzoskwinia. Film z takimi zdrapkami to tak maksymalnie powinien trwać pięć minut. Wtedy jest jakaś dynamika. A jak trwa dłużej, to jest jak flaki z olejem i mało kto może do końca wytrzymać. W związku z tym bez przyspieszenia filmu się nie obejdzie. Coś czuję, bo te zdrapki są bardzo czasochłonne i trzeba się maksymalnie skupić, żeby czegoś nie pominąć. To już nie jest zwykłe zdrapywanie całego pola, tylko pojedynczych wybranych pól. Trzeba je znaleźć, zdrapać, sprawdzić jeszcze raz, czy nie było pomyłki. Awokado.
Awokado, dobra, cytryna. O, cytryn wysyp. Kiwi. Kiwi, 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 kiwi. Borówki. Tego jeszcze nie było. A lubię borówki. Nawet bardzo. Truskawki. O, trzy obok siebie. Dobra. Melon. No, w poprzednim kuponie by się melon przydał, to kasa by była, a tak to dupa. Melon, melon. To wszystko z melona? Nie, jeszcze jeden jest. I jeszcze jeden. No, przydałoby się w poprzednim kuponie tyle melonów. Figa. Jak jest figa, to z kuponu będzie figa z makiem. Coś czuję. Tak jak poprzednio. Banan. Koniec. Wiśnie. Gruszka. O! Cztery obok siebie. To w takich grach na telefonie jak Zuma czy coś, to by zniknęła cała linia. Byłoby kumulacja. Combo. Gruszka była i już jej nie ma. Dobra. Ananas. O! Ananasy to by dopiero było combo. No to teraz popatrzmy. Arbuza brak. Tu winogronek brak, brak. Arbuza znowu brak. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu też nie ma. No dobra. No to teraz przyspieszymy sobie film i lecimy z tymi zdrapkami. Start.
I wracamy do normalnego tempa. Czas na podsumowanie. dziesięć zdrapek kupionych. Zobaczmy, ile z tego zdrapek przegranych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć kupionych, dziesięć przegranych, czyli sto procent przegranej. Wszystko dla lotto. Z tymi zdrapkami mam mieszane uczucia. Patrzcie, każda z innego kolorku. To jest takie miłe, widzicie? Przegrywacie, ale jednak kolorowo. Z tymi zdrapkami mam mieszane uczucia, ponieważ nic nie wygrałem, więc smutno. Ale mimo to powiem szczerze, że przyjemnie się je zdrapuje. No to teraz zobaczmy, ile zostało wydanych pieniędzy. trzydzieści złotych. Wygranych zero złotych. No i poprosimy o bilans. Minus trzydzieści złotych. To tyle. Cześć!